Hej, witam wszystkich w odcinku e, naszej przygody z figurkami Funko Pop, z odcinkiem z Teorii Wielkiego Podrywu. Tak, teoria już u nas gościła, czy u mnie, ale nie spodziewałem się, że uda mi się tak szybko uzbierać całą tą serię e, nową, e, która wyszła limitowana. Miałem też już odcinek, w którym był Rush i Penny, ale dzięki Marcinowi e, Adachowi z forum Popmaniacy udało mi się zdobyć trzy pozostałe figurki dość szybko, bo one wyparowały momentalnie ze sklepów i mogę Wam przedstawić całą piątkę naszych super bohaterów z Teorii Wielkiego Podrywu. Dobra, nie, nie gdzieś tam nie przedłużając, zacznijmy od początku. Dobra, najpierw zabieramy sobie te pudełeczka, proszę, damy chwilę, żeby tutaj nam się złapała ostrość. Bazinga musi być. Pierwsza leci Penny. Tutaj nie będę zbyt długo się rozwodził nad tą figurką, bo był już osobny filmik, w którym była Penny i Rush. E, tak wygląda na pudełeczku jako Wonder Woman, czyli Penny idealna jako Wonder Woman, wiadomo, ale jeszcze raz Wam pokażę, czyli to wszystko się zgadza oprócz koloru włosów. E, pelerynka, ten beach, tutaj proszę, majtochy, gorsecik, no prawdziwa Wonder Woman. Dobra, lecimy dalej, żeby nie przedłużać. I król chyba tej, tej ekipy, czyli Raj Koothrappali <laughs> jako Aquaman. Naprawdę, a, jak sobie przypomnę ten odcinek, to, to normalnie sikam ze śmiechu. Proszę, no kto by to wymyślił? No wiadomo, Aquaman powinien mieć tam trójząb i być w jakimś tam tym swoim stroju, ale żeby być na koniku morskim, no to na to mógł wpaść tylko Rajesh. I jest on obłędny, <laughs> naprawdę obłędny. Te szczególiki, te czarne włosy, peruczka, wszystko jest tutaj, no, na sto procent odpicowane. Proszę, zobaczcie sami. Dobra, mamy. No a teraz jedziemy już z tymi, które dotarły do mnie ostatnio. Tu dla przypomnienia jeszcze, że to są z tej, z tego właśnie konwentu. Tu dla przypomnienia cała, cała ekipa z tyłu. Proszę bardzo, ale taka ta ekipa w normalnym wydaniu. A tutaj to, kim jest nasz główny bohater. Proszę. I tutaj Howard Wolowitz, słynny żydowski astronauta. Proszę bardzo.
O, zobaczcie, taki fajny. E, jak to Howard, wiadomo jakie jest postury. E, no i tak zresztą też jest tak fajnie zrobione jakoś, że gdzieś jest taki, taki no mały Batman i taki powinien być. Fajnie tutaj oddano to, że oni mają wszyscy takie te piankowe, piankowe kostiumy, w których gdzieś te mięśnie są z takiej pianki. Jest to naprawdę fajnie zrobione. Pelerynka, e, czapeczka, ten, ten, ta maska, czyli cały Howard Wolowitz. Zresztą jest taka super scenka, w której, w której Penny chyba go tam daje mu takiego ksańca i Howard robi wtedy takie au! A po chwili zmotywował się, że jednak jest Batmanem, zniżył głos i powiedział au. Także to jest super, super odcinek. Proszę, o tutaj razem. Dobra, jedziemy z następnym gościem, a następnym gościem jest Leonard Hofstadter jako Zielona Latarnia. Nie kumam w ogóle zupełnie zielonej fascynacji tą zieloną latarnią, ale w tym serialu to jest cały czas motyw, który się pojawia co chwila i tutaj Leonard jest super zrobiony jako zielona latarnia. Zobaczcie sami. To jest to, co już wszystko, co w nowych figurkach powinno być, czyli jakieś naprawdę fajnie pokazane szczegóły. Te okulary wreszcie nie takie bez szkieł, tylko mają szkła, pod spodem jest maska, tu jest ta latarnia, jest pierścień, tu jest coś, co trzyma w dłoni, nie wiem, <laughs> za grzybka, co to jest. Tak jak mówię, nie kumam w ogóle zielonej latarni, ale wiem, że to jest kultowa postać dla Leonarda i Sheldona, także, także szacun. To jest właśnie Leonard jako zielona latarnia i został nam główny boss całej tej ekipy, czyli Sheldon Cooper jako Flash. I tutaj, tak jak widzicie, jest on o, tak pokazany w takim, e, zresztą chyba jako jedyny w takiej pozie dość dynamicznej. Zresztą tutaj, no nie, dobra, no jako jedyny chyba. I to jest nasz, nasz Flash. Proszę. I dodatkowo jeszcze posiada, o, trochę mi się tutaj zleje z moją czerwoną koszulką, ale trudno. E, dodatkowo posiada jeszcze e, puchar za to, że zostali uznani najlepszą ekipą, z najlepszym przebraniem w sklepie Stewarta. I tutaj zobaczcie, jak on jest fajnym Flashem. Ma tutaj te skrzydełka, ma tutaj z przodu pasek, wszędzie te, te błyskawice, ten puchar trzymany w dłoni, te takie fajne nakładki na buty, ale naprawdę są, czy to jest część tego stroju jeszcze. I tutaj coś, co mnie rozwaliło, bo te pozostałe postacie, wiadomo, są przybrane, ale tutaj Naprawdę widać to, że gdzieś ta, nie wiem, czy za mała jest, za mały jest ten strój, czy tak to miało być. Proszę, z tyłu takie, takie rozcięcie, rozpięcie, gdzie wiadomo, że zakłada tą maskę, czy miejsce, jak ma założyć tą maskę, tak fajnie pokazane włoski. Także widać tutaj, że to jest na pewno takie przebranie amatorskie, a nie, a nie jest to taki prawdziwy Flash. Dobra, także mamy tutaj całą ekipę i naprawdę bardzo się cieszę, że udało mi się ich wszystkich zdobyć, bo naprawdę robią robotę. Są, są super figurkami, jak teoria była przez dłuższy czas, tak jak Przyjaciele, dość mocno e, ciężka do zdobycia, bo ceny były dość kosmiczne, jeśli chodzi o figurki, to po wznowieniu tej serii naprawdę aż żal nie zdobyć sobie tych wszystkich figurek do swojej kolekcji. I proszę, oto cała piątka naszych superbohaterów. E, także tak jak widzicie, postaram się ich gdzieś równo ustawić i w takich mniej więcej relacjach, jak powinni być, czyli Sheldon, Penny z Leonardem, tutaj Rajesh i Howard. E, jestem z nich bardzo zadowolony. E, cieszę się, że uzupełniły moją kolekcję. E, I to już jest chyba wszystko z teorii Wielkiego Podrywu. Nie będę was już męczył, chyba że gdzieś tam przypadkiem coś mi się uda zdobyć ze starych figurek, ale, ale tak jak mówię, jeżeli chcecie sobie znaleźć, to chyba szkoda kasy, bo naprawdę wydawać tak grube pieniądze za stare figurki, które no nie są tak wykonane jak te nowe. Mają swój urok, ale wiadomo, no to ja sobie odpuszczam. Zrobiłem to właśnie przy Przyjaciołach, zrobiłem to przy Teorii Wielkiego Podrywu. Jeżeli mamy jedną czy nawet dwie serie, tak jak w tym wypadku, których możemy sobie kupić nowe, super, fajnie wykonane figurki za rozsądne pieniądze albo nawet normalne sklepowe ceny, to tak to powinno wyglądać. Kupujmy sobie właśnie te, a nie wydawajmy kosmicznych pieniędzy za stare serie. No, przy niektórych figurkach trzeba to zrobić. No, jest to przykład ostatni Orange is New Black, który zbierałem, czy, e, czy Breaking Bad, gdzie się nie ukazały nowe figurki, czy Wikingowie. No i tutaj nic nie zrobimy. No może gdzieś tam Funko nas zaskoczy i, i wyciągnie z rękawa e, wznowienia tych serii. O, miejmy nadzieję dla wszystkich szukających nowych fanów. A jeśli nie, no to trudno. To już wtedy od Was zależy, czy chcecie wydać tak grubą kasę za te starsze figurki. Dobra, teraz chyba następny odcinek będzie coś normalnego, z normalnymi figurkami, żeby Was tutaj nie męczyć popami. Ten kanał i tak się chyba nie stanie takim typowym kanałem tylko z popami, bo bo, no bo się nie stanie, no bo też zbieram inne rzeczy i też chciałbym je pokazywać, ale e, popy w tej chwili gdzieś tutaj sobie rządzą powolutku i mam nadzieję, że uda nam się utrzymać ten kanał. Subskrybujcie go, dawajcie tam gdzieś pod spodem jest to subskrybuj i ten dzwoneczek. Ja tutaj nie wrzucam, robię to wszystko w takim oldschoolowym stylu, z jednego ujęcia, z jednej kamery. Nie montuję, nie kombinuję. Chcę, żeby to wyszło jak najbardziej naturalnie. Nie będę tutaj się silił na, na takie sztuczne, sztuczne dodawanie wodotryski i tak dalej. Jedziemy w ten sposób. Jeżeli komuś się to podoba, super, trzymajcie za mnie kciuki i gdzieś tam popierajcie mój kanał, subskrybujcie, mówcie znajomym, namawiajcie ich. No niestety nie przebija się on tak daleko, no mówię, w statystykach, które oglądam cały czas, jest to w tej chwili ponad sześćdziesiąt procent osób, które mnie ogląda, nie ma subskrypcji, nie ma chyba, nie ma w ogóle konta na YouTubie i po prostu są to kliknięcia tylko w oglądanie. No niestety. Ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Chyba jest tam już sześćset kilka, kilka subskrypcji, także idziemy do góry. Dobra, trzymajcie się i na razie bazinga, jak to mówi Sheldon. Hej!